Szczęść Boże, drodzy, dzisiaj koło mnie wyjątkowa siostra zakonna, bo bezhabitowa. Znaczy oczywiście ma jeszcze mnóstwo innych wyjątkowych cech, ale tak zewnętrznie jak się patrzy, to naprawdę myśli się, o, osoba sympatyczna, a dopiero jak się zagada, człowiek się dowie, że to jest właśnie siostra Joanna ze Zgromadzenia Zakonnego od Aniołów, która na co dzień wygląda właśnie tak.
Tak, szczęść Boże, <laughs> cześć.
Szczęść Boże. I siostro, takie pytania czysto wprowadzające, od kiedy do siostry się siostro mówi? Czyli ile już lat siostra w zakonie jest?
Ja jestem sześć lat, ale tak y, siostro to się mówi y, po ślubach, y, pierwszych ślubach.
Mhm.
Tak. No wcześniej to jest tak, postulat, nowicjat, no i potem pierwsze śluby. Ja miałam po czterech latach pierwsze śluby, no i wtedy jest tak się oficjalnie siostrą, tak.
Nie rozumiem. No ale siostro, no większość sióstr raczej tak jak się patrzy, to od razu się wie, o, siostra idzie, no bo tam welonik, habicik.
Mhm.
E, a jak się tak na siostrę spojrzy w sklepie, to tak nie od razu człowiek pomyśli, że siostra siostrą jest. Więc w ogóle siostro, dlaczego wy takie nieoficjalne jesteście?
Tak jak aniołów nie widać, a są, tak samo siostry w świecie są obecne, pracują i wykonują swoje zawody, ale czasami są ukryte. Oczywiście teraz się zdarza tak, że w pracy wiedzą, nie? No bo tak ciężko ukryć to, tak, no, bo jak w małej miejscowości to ciężko ukryć to i też niektóre oficjalnie występują jako siostry, a niektóre właśnie tak.
Mhm. Ale to rzeczywiście takie, no głębokie, że tak jak <laughs> aniołowie są, ale są niewidoczni, tak siostra zakonna jest siostrą, ale w sposób niewidoczny. No, ale to tego nie wiedziałem, a to takie, no naprawdę, no duchowo niesamowite.
W tych czasach bym podzieliła ludzi na takie dwie grupy. Tych, którzy się habitów boją i, który, i których przyciąga habit.
Mhm.
I odkąd jestem w zgromadzeniu, jak poznałam różne siostry z różnych zgromadzeń, to dostrzegłam tą taką piękną, że tak powiem, bogactwo tych charyzmatów, że naprawdę niektórych, no niestety, habit troszkę zniechęca na początku, nie? Myślę, że boi, nie wiem, jakieś wyrzuty sumienia może czuje, jak widzi habit czy coś takiego. I dzięki temu, że właśnie nie mamy habitów, możemy łatwiej dotrzeć do, do ludzi. Właśnie o to chodziło.
Mhm. Ale ja tu się z siostrą y, też zgadzam, bo ja pamiętam, jak ja przyjechałem z seminarium po raz pierwszy w habicie. Spotykałem kumpli, których znałem, nie wiem, po piętnaście lat. Ja do nich podchodzę i mówię cześć, a oni cześć, Rafał. <laughs> Ja mówię, co słychać? Dobrze, a u ciebie proszę księdza. Nie, no ale jak tam w ogóle wszystko tak jak było? No i no, znali mnie latami, ale to, że byłem w habicie, no momentalnie tam widać było, u nich zmieniało perspektywę.
Mhm.
Yy, no ale siostro, w takim razie, no jak na co dzień, siostra jest tak Bez habitu totalnie, no to jak siostra funkcjonuje? W takim sensie, że ktoś do siostry podchodzi, zagaduje, to siostra mówi cześć, tam dzień dobry, ale jest takie coś, o czym nie wiesz na pewno i wtedy siostra mówi, że jest siostrą, czy to tak bardziej to po jakimś czasie, czy siostra właśnie jak wchodzi, to mówi, no, szczęść Boże, albo dzień dobry, no ale tam w podtekście jakoś tam siostra to przemyca, czy to jest takie ukryte i dopiero po jakimś czasie tam siostra mówi, słuchaj, nie będę twoją żoną, bo legitymacja, zakonnica i wszyscy, ja, jasne.
Tak, witam, witam wszystkich. <laughs> Nie.
Jak to tak w takim razie wygląda? Kiedy siostra tak zdradza, że jest tą zakonnicą?
Mhm. Czy wydaje mi się też, że tutaj trzeba wyczuć sytuację, bo rzeczywiście nie każdemu mówię właśnie, o hej, jestem siostra, takiego czegoś nie robię. Mi się wydaje, że to zależy od, od tego, czy jest taka potrzeba, to raz.
Mhm.
I, i czy na przykład, no nie wiem, jak się przedstawiam na przykład jakiemuś księdzu czy jakiejś siostrze, no to wtedy przeważnie mówię, tak, że jestem siostrą, ale tak, no nie wiem, jestem w sklepie i mówię szczęść Boże, hej, tak, <laughs> to nie, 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 znaczy tak to, to nie działa, nie? Także no, trzeba wyczuć, wyczuć po prostu sytuację.
Mhm. Ale w związku z tym bywały takie momenty, że ktoś podchodzi i mówi, słuchaj, mam niezły rower, mogę cię na ramię przewieźć. A siostra wtedy, wiesz co, mam męża, kogo?
<laughs> Ojejku.
I Jezus Chrystus? Czy zdarzają się takie sytuacje, że ktoś tam do siostry podchodzi i tam numer telefonu i coś tam ten, a potem jak się dowiaduje, że siostra jest zakonnicą, mówi, o, szukałaś mnie, dlaczego mi wcześniej nie powiedziałaś? Są jakieś takie momenty?
Tak szczerze mówiąc, miałam takie sytuacje.
O!
Miałam takie sytuacje, no teraz ostatnio, no nie, no i chwała Panu, ale było tak, na przykład idę sobie, wychodzę z metra i jakiś chłopak podchodzi i mówi, może byśmy się umówili na kawę. A ja, a ja chyba tak nie myślę. <laughs>
<laughs> Cięta riposta, cięta riposta.
No, także bywa tak, ale y, znaczy lubię taki moment, kiedy komuś się przedstawiam już ostatecznie na przykład, że wiem, że mogę i ktoś mówi, wow, tak? Serio? Jesteś siostrą? <laughs> No, także to jest fajne, fajne. I ostatnio miałam takie coś, że pyta- zapytałam się specjalnie takich dwóch osób, co o tym myślą, co o mnie myślą w sensie tak zewnętrznie, nie?
Mhm.
W sensie, czy nie przesadzam, czy nie wiem, jak odbierają takie, taką moją osobę. I powiedzieli, że, że nie właśnie, że fajnie, że to jest takie normalne i nie zniechęca. Nie zniechęca i właśnie sprawia, że ktoś, się, ktoś chce się zapytać, dlaczego tu jesteś, nie? Dlaczego takie życie wybrałaś?
Mhm.
To jest takie fajne, tak.
Siostro, ale jak się ubierasz na miasto, to masz jakieś takie formalne bądź nieformalne ograniczenia? No bo skoro nie masz habitów, to rozumiem, że no ubierasz się tak jak ludzie gdzieś tam na miasto.
No ale są takie niepisane jakieś albo sugerowane ograniczenia, że jak, nie wiem, no spódnica to do pewnego, tam pewnej długości, albo nie wiem, bluzka też jakaś taka w lato, ale no gdzieś z zachowaniem jakichś tam limitów, że rękawek to okej, ale maksymalnie ma się takie kreski tam porobione markerami, dotąd możesz, a stąd to, to już ci będziemy robili jakieś przykrości.
Długości? Nie.
Albo gdzieś tam ta wasza szefowa podchodzi i sprawdza, uuu, tu kolanka cztery centymetry, wydłużamy. Macie takie jakieś?
Czy na pewno trzeba zachować jakiś taki rozsądek, tak? No bo to, że nie, nie widać, że jestem siostrą, no to też gdyby na przykład ktoś się dowiedział, no to też no, nie ma co siać jakiegoś tam, nie wiem, jak to powiedzieć, <laughs> zgorszenia, to za duże słowo, nie? Ale nie, no trzeba po prostu tak przyzwoicie, w miarę skromnie, no też, ale żeby nie było tak widać, że z daleka, o, to na pewno jest siostra bezhabitowa, nie?
Mhm.
Tak przynajmniej y, ja tak, tak to czuję.
Mhm.
Mhm.
A jak jest właśnie z zakupami, nie? To jest tak, że macie takie określone kolory, określone bluzki, sklepy dla takich bezhabitowych? <laughs> Czy siostra jedzie do sklepu taki, jak jest normalnie na mieście i tylko wybiera coś, co tam jest zgodne z waszym, no, stylem ubierania?
Mhm. Nie, no nie ma jakichś tam, że tak powiem, specjalnych sklepów dla takich sióstr. <laughs> Póki co, chyba że ktoś wymyśli. Ale jest to trochę problem, to prawda. Czasami jest problem znaleźć coś takiego, żeby y, tak y, no dobrze się w tym czuć, a żeby nie wyglądało to jakoś tak bardzo, y, tak, no, nieodpowiednio.
Mhm.
No, no trzeba, trzeba umieć szukać.
Mhm. Rozumiem. A jeszcze takie bardzo kobiece pytanie, bo to wiemy, że na przykład niektóre siostry no, nie powinny robić makijażu. Czy siostry wy możecie sobie tam, nie wiem, na wieczór jak idziecie, to gdzieś się tak przygotować do wyjścia, jak no, normalnie się gdzieś tam niewiasty szykują, żeby wyglądać? Albo nie wiem, jakieś tam...
Nie, raczej nie, nie, nie malujemy się raczej. Nie, no bo takiej, nie ma takiej też, no, potrzeby, no. Zresztą teraz chyba jest taki, chyba taka, taki trend na naturalność i czasami się zdarza, że dziewczyny nie są pomalowane.
Mhm.
Co prawda rzadko, <laughs> no ale, ale jest coś takiego. No, że, że nie, nie ma takiej potrzeby, żeby... <laughs> No.
Mhm. Jasne. A siostro, a jeszcze odnośnie basenu, bo to właśnie takie z-, siostry, e, no, habitowe, wiem, że z tym basenem to mają różnie.
Ojejku.
Czy siostra może normalnie pójść na basen albo pojechać nad morze i tam normalnie na ręczniczku w stroju, no takim jak wszystkie inne kobiety obok?
Mhm. <clears throat> No tak, czasami się zdarza, że siostry chodzą na basen.
Mhm.
No też, no też na pewno ze względów zdrowotnych czasami też, ale rek- rekreacyjnych tak samo. Że nie ma to jakoś tak... Wiadomo, że y, najlepiej by było chyba w takim miejscu, co nie każdy wie, to siostra. Ja bym sama się krępowała, nie? Jak przykład wiem, że No, trzeba po prostu mieć jakieś takie wyczucie chyba.
Mhm. Mhm, ja rozumiem. Yy, siostra, ale jeszcze tak wracając do sióstr habitowych, czy miała kiedyś siostra takie myśli, ja to bym sobie jednak taki welonik założyła, albo mi to jednak brakuje. No bo to jest ta druga część, o której yy, trochę tam mówiliśmy, że ten, ten habit faktycznie, no on trochę tak ludzi yy, przynajmniej część radykalizuje, nie? Więc jest ktoś albo taki bardzo, albo taki mocno mm, no, yy, zdystansowany.
Mhm.
No ale jest to taki znak też dla niektórych, że faktycznie jak patrzy się, o, to jest siostra zakonna i ona samym, samym swoim strojem no pokazuje, ja jestem tą, która poszła za Jezusem i ona się nie musi tłumaczyć, ona nie musi tam mówić, że jesteś zakonnicą, więc tam parę takich tych pytań wstępnych odpada, nie?
Mhm.
Po prostu patrzysz, okej, wiem, jesteś wierząca, wiem, że jesteś zakonnicą, wiem, że mieszkasz w zakonie, nie?
Mhm.
A siostra jednak, no, żeby udowodnić, że jest siostrą zakonną, no tego trochę tam więcej jest, nie? E, takiej losowej osobie. Czy ma takie siostra momenty, a to bym sobie właśnie jakiś taki habit parę dni ponosiła?
Nie, wydaje mi się, że, że nie miałam czegoś takiego. Raczej, raczej mi to odpowiada. Co prawda, tak jak ksiądz powiedział, że no, yy, poniekąd łatwiej zachować taką tożsamość, jak, jak gdzieś się jest, że się w habicie, no to właśnie ktoś widzi, ale z drugiej strony wtedy się wpada w takie schematy, że jak ktoś widzi siostrę zakonną habitową, no to ona musi tak robić. A ktoś zobaczy jakąś dziewczynę normalną, zwykłą, wierzącą, tak? To sobie zadaje pytania na przykład, dlaczego na przykład ona wierzy, dlaczego ona jakoś tak chce być, mieć jakąś relację z Bogiem. No i takie właśnie pytania powodują, że ktoś może powiedzieć, wow, no można tak, można, nie będąc jakiejś takiej, takiej, nie wiem, właśnie takiej klatce tych wszystkich schematów. Tak mi się wydaje.
Mhm. Okej, jasne.
Hmm?
E, ale to w ogóle w takim razie, już tak przechodząc do życia typowo zakonnego, mm, jak siostra poznałaś te siostry? Bo no, ciężko was tak na mieście rozpoznać, <laughs> ciężko was jakoś tak na mieście znaleźć. Więc jaka była droga siostry do zostania właśnie siostrą od aniołów?
Mhm. No to była bardzo ciekawa historia, bo mi Bóg trochę ułatwił sprawę. Ja nie musiałam szukać. Było tak, że przez dwadzieścia trzy lata Bóg to przede mną ukrywał.
No.
<laughs> Można, można tak powiedzieć. I to dobrze, bo ja się nie musiałam zastanawiać. Miałam właśnie o tyle prościej, że Bóg mi to pokazał w jednym momencie i tak, nie wiem, powiedzieć tak w skrócie.
Mhm.
Więc tak, historia powołania jest bardzo krótka, natomiast wiem, że Bóg wcześniej mnie przygotowywał przez wiele lat. Dopiero później, z perspektywy tego, jak ja już przyszłam do zgromadzenia, odkryłam te wszystkie y, momenty, te wszystkie właśnie Jego działania y, w ciągu całego mojego życia.
Więc to było tak. Dokładnie w dwa tysiące szesnastym roku udało mi się pojechać na wycieczkę, pielgrzymkę do Medjugorje. Wtedy tak to było jeszcze nieoficjalnie, nie? Tak raczej taka wycieczka, ale nie tylko oczywiście, tam między, między innymi różne inne miejsca. I też uważam to za cud, bo pojechałam tak, że ja wtedy nie miałam pieniędzy na to, żeby sobie tak, no nie, zapłacić za ten wyjazd. I tak Bóg sprawił, że jakaś osoba się znalazła, która powiedziała, że będzie, że może zapłacić komuś ten wyjazd.
Mhm.
I padło na mnie, czy nie wiedzieli, kto to ja jestem, nie? No i pojechałam. Oczywiście tam się nic nie działo, oprócz tego, że czułam taki pokój w sercu, taką fajną atmosferę. Ale wewnętrznie byłam taką osobą trochę poszukującą swojej drogi. Czy nie myślałam o tym tak bardzo jakoś tak nachalnie, nie? Ale dobrze, no i jest, zbliża się ostatni dzień już tej pielgrzymki. A ja wcześniej um, myślałam sobie, że pójdę wcześniej do spowiedzi w Polsce, żeby już tam nie iść, ale czułam wewnętrznie, chociaż byłam niedawno, czułam wewnętrznie, że powinnam pójść. I to jeszcze do tego księdza, który z nami jechał z pielgrzymką, a strasznie nie chciałam, <laughs> strasznie nie chciałam do niego iść. Czułam, no to mniejsza z tym dlaczego. Taki też młody ksiądz po poświęceniach yy, parę lat. No ale tak wewnętrznie czułam, no dobra, to idź do niego. No i w ostatni dzień go poprosiłam, no i poszliśmy tam na tę spowiedź. I on powiedział mi wtedy taką jedną rzecz, żebym pytała się Pana Boga, czego ode mnie chce. No i tyle. No i wróciłam z tym do Polski i zrobiłam tak. I przez dwa tygodnie, można powiedzieć tylko przez dwa tygodnie, tak bez spiny, na spokojnie prosiłam Pana Boga, no, czego ode mnie chcesz? No i po dwóch tygodniach i tak sobie myślę, kurczę, ja muszę już pojechać na jakieś rekolekcje, jakieś w ciszy, no bo jak ja, no ja chcę już wiedzieć. No i w tym momencie była taka akcja. Ym, spojrzałam na... Aha, było tak, że chciałam sobie poszukać jakiejś rekolekcji, ale zanim to zrobiłam, to weszłam na maila. Weszłam na mojego maila. <laughs> No i y, otwieram skrzynkę, no i tak patrzę, y, tu jakieś świadectwo, tu coś tam i klikam i moim oczom okazuje się taki czarny ekran i pisało y, imię siostry jednej. Siostra i tak, dobra. Potem się, potem jest w jakimś kościele, ksiądz stoi i stoi z tyłu jakaś taka kobieta. No i dobra, przedstawia ją, że to siostra od aniołów. No i dobra, on idzie, a ona mówi, to była konferencja o aniołach.
Mhm.
I w tym momencie po prostu to było niesamowite. Doznałam takiej y, przemiany, takiego jakiegoś olśnienia i wiedziałam, że ja mam tam pójść I od razu się zgodziłam. To było niesamowite, bo ja jakby nie stawiałam Panu Bogu granicy, tak, że pytałam się, jako, jaką drogę, nie pytałam się, czy do, do zakonu, nie? Więc to było niesamowite. I to byłaby ostatnia, dro- ostatnia jakby rozwiązanie, ostatnia droga, jaką bym po, po prostu wybrała sama, nie? Życie w zgromadzeniu.
Mhm.
No i wtedy było takie niesamowite. Ja pamiętam, popłakałam się, zamknęłam się w pokoju i taka byłam szczęśliwa, pamiętam, <laughs> to było niesamowite. No i tak się złożyło, że po dwóch tygodniach już przyjechałam. Tak, także szybko to poszło. Parę dni spędziłam tak, żeby no niby tak się rozeznać, ale ja wiedziałam, że już zostanę. No. I potem wróciłam do domu i, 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 i ten, i, i potem no, przyjechałam już we wrześniu. To było na wakacjach w ogóle.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Mega. Siostro, ale jeszcze z takich rzeczy przed wstąpieniem do zakonu, bo to tak niektórzy mówią zawsze, że no, może jakiś chłopak serce złamał i poszła siostra, żeby mu na złość zrobić, <laughs> albo żeby właśnie od tych wszystkich chłopaków otworzyć. Czy jeżeli chodzi o takie sprawy matrymonialne, czy siostra była kiedyś tak zakochana w jakimś mężczyźnie?
No tak, mogę powiedzieć, że miałam pięć lat chłopaka. No a potem tak, potem miałam yy, po szkole trzy lata przerwy. Nie tak, że poszłam od razu, zerwałam i ten, i nie miałam co z sobą zrobić, żeby było jasne.
Okej.
<laughs> Tylko no, ale tak, po tych trzech latach yy, tak, to są takie łaski, że, że wiedziałam po prostu, co mam, właśnie gdzie mam iść.
Mhm. Ale ten chłopak po tych pięciu latach związku dostał potem od siostry es em es a. Będę zakonnicą.
Nie, nie, on wiedział.
A!
Tak.
<laughs> No to naprawdę romantycznie. Siostra, ale jak już się jest właśnie w zakonie, to jak takie życie codzienne wygląda? Czyli czy siostra codziennie rano wstaje o godzinie czwartej szesnaście, czy siostra na śniadanie je tylko chleb i wodę, czy siostra pracuje tylko przy grabieniu liści albo gdzieś w zakrystii, nie rozkładając księżom ornaty? Jak wygląda taka codzienność, no i czym wy się tak na ogół zajmujecie?
<laughs> Znaczy powiem tak, ogólnie można by powiedzieć, że jakbym tak powiedziała taki schemat, to taki nuda, nie?
Mhm.
Nuda, ale to nie jest tak, bo życie ma różne niespodzianki i oczywiście musi być jakiś schemat, nie? Pewien schemat, tym bardziej, że ja jestem w takiej wspólnocie, gdzie jest dużo sióstr i musi być ustalony jakiś plan.
Mhm.
No tak w skrócie, no to co? Rano wstaję, nie o czwartej szesnaście, troszkę później, <laughs> troszkę później, medytacja, msza święta, jutrznia, śniadanie, potem czas na naukę, jakieś obowiązki, obiad, potem znowu jakieś tam obowiązki, czas jakiś tam może wolny, modlitwy, kolacja i niby potem albo jakaś rekreacja jeszcze wspólna.
Wcześniej. Siostra. Siostra.
No i co?
Mhm.
Taki, taki plan, to jest taki plan, że tak powiem, ramowy, który jakby jest mniej więcej podobny, ale oczywiście w międzyczasie są różne akcje, różne wyjazdy, także ja już nie pamiętam, ile razy pakowałam walizkę. <laughs> Także no, tak jest ciekawe, tak się wydaje, że życie zakonne jest nudne.
Mhm. Mhm.
Może tak się wydawać, ale naprawdę nie do końca. <laughs>
<laughs> Pewnie. A czy siostry gdzieś pracujecie na przykład w szkołach albo w jakichś tam placówkach? Macie jakieś takie aktywności typowo zewnętrzne?
Mhm. Tak, oczywiście, no właściwie to głównie o, o to chodzi, że kto może, <laughs> czy kto jest w jakimś stanie, czy ten, no to pracuje. Yy, właśnie jak najbardziej. Właśnie w szkołach, katechetki, yy, ale nie tylko. <laughs> Yy, tak, yy, w szpitalu, w różnych, róż-, takich instytucjach. Nie chcę do końca wymieniać, tak, żeby nie ten, ale, ale to jest właśnie, chodzi o to, że przez pracę zawodową docieramy do ludzi, yy, a prowadzenie jakichś grup, nie, czy coś takiego, więc jakby tego jest dużo.
Mhm. Mhm.
Nie mamy konkretnej jednej dziedziny.
Mhm. Jasne.
Może tak powiem, bo, bo to jednak ten charyzmat, nie, żeby wybrzmiał. Głównie chodzi o to, żeby pomagać kapłanom w pracy apostolskiej i modlić się za nich. To jest taki główny charyzmat sióstr od aniołów.
Mhm.
<laughs> A to, jak to, jak to się realizuje, no to już jest swoją drogą, nie? W sensie są różne drogi.
Mhm. Jasne. A jaka jest taka najprostsza droga, żeby do sióstr dotrzeć? Macie jakąś taką stronkę, gdzie tam jest jakaś właśnie kurtyna, taka skryta i potem klikasz i spada, taram, siostry bezhabitowe.
<laughs> Nie no, jest, jest strona, normalnie jest normalna strona siostry od aniołów kropka p l.
Jak się tak do was? Okej.
Tak, jest Facebook, także można tam zajrzeć i tam zawsze można tam, jest, jest mail, jest podany adres, można się zgłosić, y, jakieś pytanie, czy nawet na rekolekcje można przyjechać, jakieś osobiste nawet. Także nie, to nie jest tak, że nie ma, jakby nic, nic nie ma.
Mhm, pewnie.
<laughs>
Siostro, jeszcze takie pytanie na koniec. Ulubione danie siostry. Co siostra lubi jeść najbardziej?
Spaghetti. <laughs> Także ja lubię makarony, tak mogłabym jeść często.
O, o, włoska kuchnia.
Może nie codziennie, ale tak.
Jakieś specjalne? Jakieś takie na przykład bolognese albo jakieś takie inne bardziej wyszukane? Carbonara? Czy po prostu tak byle, co, cokolwiek, <clears throat> jakiekolwiek byle być makaronem?
<clears throat> Przepraszam. Y, y, różnie, może być różne. Właśnie makaron jest najważniejszy w tym, żeby był dobry sos. <laughs> No i co? I żeby było najlepiej pikantne. <laughs> Takie mam, <laughs> tak.
Słyszycie? Słyszycie?
Lubię pikantne.
Jakbyście byście kiedyś chcieli siostrę gdzieś zaprosić, włoska restauracja, spaghetti, siostra na pewno chętnie posiedzi. <laughs> I te chłopaki, byście kiedyś chcieli siostrę zagadać tak po cywilu idącą, słyszeliście, na kawę nie chwyci, ale na spaghetti, z tego co słyszymy, szanse są większe, chociaż od razu uprzedzamy, siostra w pewnym momencie jednak powie, jest to, to zakonnicą jestem. <laughs> Siostro, dzięki wielkie za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, wszystkie czujące powołanie odsyłamy właśnie do tutaj.
Tak, nie bójcie się, nie bójcie się, idźcie.
Tak.
Nawet jeśli wam się nie spodoba albo nie poczu-, poczujecie nagle, że to nie jest wasza droga, zawsze możecie zrezygnować.
No, także rozeznawajcie. Z Bogiem, dobrego wszystkiego, pozdrawiamy.
Z Bogiem, cześć.